Nowe jesienne dynie, figurki, kominki, skrzaty, ale będą też nowości na wieszakach, coś do kuchni, do łazienki, do salonu. Będą też nowe zapachy, to wszystko w tym odcinku, oglądaj do końca. Jeżeli spodoba Ci się odcinek, zostaw łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. A jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to koniecznie, naciśnij dzwoneczek, wtedy będziesz zawsze miał informację, miała, jak wskoczy mój filmik na kanał. To jest całkowicie za darmo, Was to nic nie kosztuje, a wtedy będziecie zawsze wiedziały, kiedy wlatuje mój filmik. Dobra, lecimy na jesienne dekoracje i teraz ciekawa jestem, czy też od razu już szukacie tych nowości, bo ja tak i co tutaj od razu wpadło mi w oko, to ten nowy pomarańczowy skrzat, jeszcze jest taki właśnie obok, widziałyście, zielony, bardzo miły, taki welurkowy, nawet spory, 20 zł. Tutaj ten kominek w zeszłym roku był. Kto pamięta, zostawia komentarz bądź łapeczkę, ale lepiej komentarz. 12 zł i jest nawet taka spora ta sówka. No mi się osobiście bardzo podoba. U mnie zostały tylko dwie sztuki, może dlatego, że to właśnie z zeszłego roku. Tu są te słynne szklane grzybki. Mam nadzieję, że do Was dojadą. No i kolejne figurki za 8 zł. W wcześniejszym przeglądzie podobały mi się za 8 zł te mini doniczki, grzybek i dynia. Teraz macie żołądzie, bardzo ładne i też tutaj dwa do wyboru modele. Czapeczka zielona bądź właśnie taka musztardowa. Nowe dynie i tu mamy złotą. Delikatne, takie leciutkie, 10 zł. I tutaj taka jest ładna, ona jest taka drewniana, ma bardzo ładne te liście. I tutaj jeszcze jest ta z takimi złotymi listkami. Bardzo ładna. No i już chyba nie znajdę nowości, bo to wszystko już było, więc lecimy na dział dla dziewczynek. Zobaczcie, jakie fajne przeceny. Za 4 zł możecie kupić taką opaskę z Króla Lwa. Tutaj jeszcze są jakieś takie zestawy, 8 zł, kolczyki, ale prześwietne są te gumki. Tak ładne opakowania teraz robią dla tych dzieci. Zobaczcie, no jakieś misie, kotki, pieski. Tutaj naprawdę znajdziecie tego dużo, jest bardzo kolorowo. Tak więc myślę, że tutaj każda dziewczynka znajdzie coś dla siebie, bo tutaj od malutkich, cienkich po grube łańcuszki, gumki, spinki, no jest tutaj naprawdę wszystko. I bardzo ładne są opaski. Tutaj na przykład dla takiego maluszka za 2,50 już są dostępne. To chyba jest jakaś taka gumka, taki misiek. Bardzo przyjemna.
Tak więc coś takiego za 4 zł w nowościach dla dziewczynek. Tutaj jeszcze jakaś kaczka, czy tam czy cokolwiek to było. Dobrze, patrzymy teraz sobie na półeczki. Rzucimy okiem, czy tutaj znajdę coś nowego, ale widzę, że już coś tutaj panie szykują. Będzie coś, myślę, ciekawego. Dobrze, poduszka z greckiej kolekcji była jakiś czas temu na kanale, ona jest bardzo ładna. Widzę, te niebieskie już znikły z półeczek, jeszcze ta została, 3 dyszki. Nowy zapach, jaśminowy, bardzo ładna taka kwadratowa buteleczka, 10 zł. No i zobaczcie, jak pięknie wystawiły dzisiaj panie tą kolekcję najnowszą Parishi. Prześliczna jest. W dalszym ciągu czekam na te mniejsze osłonki, ale zobaczcie, ile dzbanków. No po prostu czad. Te kubeczki nawet nie widziałam, że są w tej kolekcji. 15 zł. On jest taki duży i ma piękne te kwiaty. Ale znalazłam na nowościach taką piękną narzutę 180 na 220, 80 zł. Przemiła w dotyku, bardzo przyjemna. Tak więc myślę, że jeżeli lubicie coś takiego mięciutkiego, to będzie Wam przyjemnie. I są nowe kubeczki. Już widziałam u dziewczyn, ostatnio mi wysłały na TikToku czy na Instagramie, już nie pamiętam. Tak więc mam i ja srebrne w końcu dodatki i dwa kolorki, bardzo ładne. 15 zł. A tutaj jakaś nowa butelka do picia w kolorze czarnym za 25 zł, troszkę dużo. Miarka, może komuś akurat się przyda, 10 zł. No i tak, mamy suszarkę, która ostatnio była na kanale. Są te pojemniki, one są rewelacyjne do segregacji. Zobaczcie tutaj na tym obrazku. Za chwileczkę Wam przybliżę. Możecie takie cudo sobie właśnie w domu złożyć, bo one się nakładają na siebie. Tutaj nowość, składana miska, 15 zł. Za chwilkę pokażę Wam, jak ona jest głęboka. No nie jest taka aż nie wiadomo jak bardzo, ale zawsze na coś się przyda. No i czy tutaj coś nowego? Te półeczki znacie na buty, one są świetne. Tutaj została jedna sztuka, zawsze jak za dużo gości można rozłożyć, złożyć. 20 zł, więc tutaj naprawdę cena hit. Lecimy na wieszaki. Dużo jest kurteczek z zeszłego roku. Pamiętacie? 70 zł. Tu mam akurat rozmiar 46. Była ta i była właśnie ta beżowa, którą już Wam wyciągnę, pokażę. Zobaczcie. Ona ma środek taki bardzo ciemny brąz, czy tam bordo. Nie, no dla mnie to jest brąz. Więc takie Taki powrót. Tu znalazłam nowy plecak worek. 40 zł i powiem Wam, naprawdę fajnie wykonany. Firmę znamy, świetne są z tej firmy spodnie i bluzy. No i ten worek nawet też ciekawy, powiem Wam szczerze. Tutaj jakaś nowość, szerokie spodnie. To jest w ogóle teraz moda na te spodnie. 50 zł. Ja na Sheinie to tylko takie spodnie widziałam, jak mi wrzucają gdzieś reklamy. Warszawa też w tym lubi chodzić, z tego co widzę. No i tutaj w Pepco pokazały się właśnie takie szerokie w paski, takie delikatne, białe. Ciekawa jestem, czy któraś z Was ma takie spodnie i czy jest zadowolona, jak to naprawdę się chodzi w tym. Zostawcie komentarz. Sukienka, już myślałam, że to jest nowość, a to zobaczcie, 20 zł, jakaś wyprzedaż, ale jest naprawdę fajna. Ma kieszonki, przyjemny materiał, tak więc taka jesienna jeszcze się znalazła u mnie w Pepco na wieszakach. Nowa koszula, bardzo ładna krata, 40 zł, z przodu dwie kieszonki, tu mam akurat duży rozmiar, 46. No i tak się prezentuje. Widzę przód dłuższy, tył krótszy. Czy tutaj coś jeszcze znajdę? Też myślałam, że będzie nowość, a to jakaś wyprzedaż. 20 zł. Taka koszulka rozpinana. Takie delikatne prążki i taki gładziutki ten materiał. No ale dla chłopców pokazały się kurteczki. W zeszłym roku były niebieskie, kupiłam i uwierzcie mi, jestem tak zadowolona. Cudowna jest ta kurtka. Teraz 50 zł, ale zobaczcie ten czat na dziale dla dziewczynek. No to jest najpiękniejszy chyba sweterek, jaki widziałam, taki tęczowy. Piękny, przyjemny w dotyku, bardzo ładny. No tutaj nie idzie nic innego powiedzieć. Następny sweterek dla chłopca tym razem. I tutaj jeszcze są jakieś kurteczki, widzę, dla dziewczynek takich mniejszych. 35 zł, rozmiarówka 92, czyli to jest dla tych maluchów. Spodenki, no to już dużo jesiennych rzeczy widzę na wieszakach, ale piękne są rzeczy dla dzieci, naprawdę. Bardzo ładne. Tylko czekajcie. 17 zł za te spodnie i o, tutaj rozmiarówka jest do 98. Ta sukienka była. O, jeszcze taka jakaś bomberka, 40 zł, tutaj również do 98. Piękna kamizelka. Nie wiem, czy ostatnio tą pokazywałam, czy inną, ale one mają tak ładne kapturki. Zobaczcie, ślicznie wygląda. A cenowo 40 zł.
No i taki fajny sweterek za dwie dyszki. Tutaj jest taka gumeczka i na rękawkach też widzę. Bardzo ładna. Następna część będzie nowości dla chłopców małych i dla tych całkiem małych. Tak więc zapraszam Was na wczorajszy przegląd. To jest po prostu petarda. Tam są tak świetne rzeczy, nowe ptaszki. No tego jeszcze nie było w Pepco, tak więc kto nie widział przeglądu, odsyłam, będzie mi bardzo miło. Zapraszam Was też na ten przegląd. Tutaj była cudowna ta kolekcja Paris w nowościach. Dziękuję również wszystkim za wszystkie cudowne komentarze, łapeczki, subskrypcje. Jesteście wspaniali. Nowe osoby witam na kanale. Fajnie, że do mnie trafiliście. Życzę Wam miłego dnia. Pa!